W Korfantowie. Została ta w przyspieszonym trybie zwołana na wniosek burmistrza Korfantowa. Wniosek o zwołanie sesji w trybie artykuł 20 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym, to jest Dziennik Ustaw 2019 roku, pozycja 506 z późniejszymi zmianami. Po prostu z przyczyn obiektywnych w związku z epidemią koronawirusa po prostu byliśmy zmuszeni na zwołanie dzisiejszej sesji. Proszę o zachowanie oczywiście od razu jeszcze przy okazji ostrożności, wszelkie środki, rękawiczki. Proszę bardzo korzystać i po prostu zachować odległość i po prostu nie zapominać się o tym, że mamy po prostu pandemię i po prostu wszelką czujność proszę włączyć. Witam serdecznie na dzisiejszej sesji radnych Rady Miejskiej w Korfantowie, wiceprzewodniczącą Rady Powiatu Nyskiego panią Danutę Korzeniowską, burmistrza Korfantowa pana Janusza Wójcika, panie i panów sołtysów w okrojonym składzie widzę, oczywiście pracowników urzędu i gości, jeżeli tacy dotarli też. Informuję, że obrady sesji są transmitowane jak zwykle, a przed wejściem do sali znajduje się klauzula informacyjna zgodnie z RODO. Wszystkie procedowane projekty uchwał zostały pozytywnie zaopiniowane przez komisje merytoryczne i przez dzisiejszą wspólne posiedzenie komisji tych. Stwierdzam prawomocność obrad, gdyż w obradach uczestniczy 13 radnych, dobrze liczę? Ilu? 10? 12 radnych, przepraszam, tak, 12, dobrze, źle liczę po prostu, ale już jest poprawka. 12 radnych. Stwierdzam prawomocność obrad, gdyż w obradach uczestniczy 12 radnych. I nie ma żadnych wniosków. Czy radni mają jakieś wnioski do porządku obrad? Nie widzę. W związku z tym przechodzimy do kolejnych punktów. Informacja burmistrza została w systemie uwzględniona. Wszyscy radni zapewne się zapoznali. Czy radni jednak mają jakieś zapytania do tej informacji burmistrza o pracy międzysesyjnej? Jeśli nie ma, to przechodzimy do następnego punktu. Interpelacje, zapytania radnych w okresie międzysesyjnym. Nie wpłynęła do Rady żadna interpelacja i zapytanie. Czy radni chcą zgłosić jakieś zapytanie czy interpelację? Proszę bardzo, radny Gacek, udzielam głosu. Nie, prosimy do ten, bo nie mamy tu mikrofonów, a tutaj jest sterowanie na wizji.
Z tego, co usłyszałem, to wiem, że gmina zaopatrzyła się w ten alkohol dezynfekujący i że to będzie rozwożone, bo to między innymi miałem takie obawy, żeby takie coś zrobić, ale chciałem również zwrócić uwagę, żeby może dowieźć jakieś dozowniki, bo to jak są place zabaw, te zewnętrzne siłownie i tak dalej, żeby gdzieś... Ja rozumiem, no ale jak przyjdzie choćby jedna, żeby mogła za ręce dezynfekować, czy takiego. Również być może, panie burmistrzu, zaapelować do właścicieli sklepów, żeby gdzieś to tam przy wyjściu ze sklepu, niech oni ze swojej strony też to udostępnią. Dziękuję.
Dziękuję. Czy burmistrz od razu chce tak odpowiedzieć? Proszę bardzo.
Znaczy od razu, bo szkoda, żeby czas marnować, bo tutaj radny akurat go nie było na początku, gdzie mówiliśmy o systemie podchodzenia ewentualnie do mównicy. Wszystkie nasze place są zamknięte, są opisane. Zresztą to wynika też z zarządzenia premiera, także tu jest rząd to określił. Jeżeli chodzi o dozowniki i inne sprawy, my jako gmina mamy wyposażone dla wszystkich naszych jednostek, czy dla strażaków, czy dla szkół, dla nas również. Jeżeli chodzi o place, to my je dezynfekujemy, będziemy sami to robili, dlategośmy kupili do tego i właśnie i samochód, i dozowniki, i opryskiwacze, które są, no jesteśmy w to wyposażeni. I dlatego też powiedziałem, że jeżeli sołtysi chcą na salę, na własne, oczywiście tu dyrektor ich nie wolno otwierać, ale dla bezpieczeństwa własnego to można pójść i zdezynfekować, bo jedna osoba pójdzie tylko nie więcej jak dwie. Ale to już jest kwestia techniczna, ja myślę, że to jest taki trudniejszy temat. Wszystkie informacje, które są związane z bezpieczeństwem i z dezynfekcją, z poruszaniem się, proszę do Wydziału Organizacyjnego, do pani, czy pani naczelnik, czy do pani Doroty, czy na przykład do mnie. Na dzień dzisiejszy jest świeża informacja, co już powiedziałem przedtem. Od jutra mamy już całkowite poruszanie się w większych grupach niż dwuosobowych. No, bardzo restrykcyjne zarządzenie tutaj premiera odnośnie poruszania się. Także tutaj radny Piotrze, nie martw się nic, mamy, jeżeli byś potrzebował na potrzeby, bo rozumiem, że nawet jeżeli ktoś prywatnie nie ma, to my też damy, a go nie stać, żeby go kupić, bo w końcu biedny jest, jako gmina nie jesteśmy. Jeżeli ktoś nie ma pieniędzy, czy znacie osoby, które się boją, a nie mają pieniążków, to my ten spirytus wydamy. Tak mówię, konsultacja tu z panią Dorotą, czy się przyjedzie po ten spirytus, czy dozownik. My też kupujemy je na bieżąco i myślę, że też rozdamy, bo gmina nie zbiednieje, jak kupimy nawet 200 dozowników, to żaden problem nie jest, tak? Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Jeśli nie ma więcej zapytań, przechodzimy do punktu piątego. Sprawozdanie z zadań realizowanych przez Ośrodek Pomocy Społecznej w Korfantowie oraz realizacji gminnego projektu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych w gminie Korfantów za 2019 rok. Wszystkie materiały dotyczące tego tematu, w tym prezentacja, znajdują się w systemie i radni się z tym zapoznali. Czy radni jednak mają jeszcze zapytania do tego tematu?
Czy pan burmistrz chciał zabrać głos? Wszystko po prostu wyczerpująco zostało przekazane w opracowaniach. Jeśli nie ma zapytań radnych, przechodzimy do kolejnego podpunktu. Podjęcie uchwały w sprawie przyjęcia sprawozdania z realizacji zadań z zakresu wspierania rodziny za 2019 rok oraz przedstawienia wykazu potrzeb związanych z realizacją tego zadania. Czy radni mają zapytania jeszcze do tego punktu, projektu? Nie ma? W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu uchwały? Wszyscy już, tak? Kto jest przeciwny? Próbuj, Grażynko. Tak jest. Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję Radzie za głosowanie i stwierdzam, że uchwała została przyjęta stosunkiem głosów 12 za. Kolejne przyjęcie sprawozdania z realizacji gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych w gminie Korfantów za 2019 rok. Czy radni mają jeszcze zapytania do tego projektu? Jeśli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję Radzie za głosowanie i stwierdzam, że projekt został przez Radę przyjęty stosunkiem głosów 12 za. Kolejny projekt, kolejne przyjęcie sprawozdania z działalności Ośrodka Pomocy Społecznej w Korfantowie za 2019 rok. Czy radni mają zapytania do tego projektu? Jeśli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem sprawozdania z działalności Ośrodka Pomocy Społecznej? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję Radzie za głosowanie i stwierdzam, że sprawozdanie zostało przyjęte stosunkiem głosów 12 za. Przechodzimy do punktu szóstego. Rozpatrzenie projektów uchwał. Pierwszy projekt w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej. Czy radni mają zapytania do tego projektu? Jeśli nie ma, przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję i stwierdzam, że projekt został przez Radę przyjęty 12 za. Kolejny projekt w sprawie zmian budżetu gminy Korfantów na 2020 rok. Czy radni mają zapytania do tego projektu? Nie widzę, w związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję Radzie za głosowanie i stwierdzam, że projekt został przez Radę przyjęty 12 za. Kolejny projekt w sprawie zmian w budżecie gminy Korfantów na 2020 rok. Czy radni mają zapytania do tego projektu? Nie ma. W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu?
Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję i stwierdzam, że Rada projekt przyjęła 12 za. Kolejny w sprawie przyjęcia programu opieki nad zwierzętami bezdomnymi oraz zapobiegania bezdomności zwierząt na terenie gminy Korfantów w 2020 roku. Czy radni mają pytania do tego projektu? Nie ma pytań, w związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję Radzie. Stwierdzam, że projekt został przez Radę przyjęty 12 za. Kolejny projekt w sprawie wyrażenia zgody na zawarcie kolejnych umów dzierżawy z dotychczasowymi dzierżawcami na okres oznaczony do lat 3. Czy radni mają pytania do tego projektu? Nie ma pytań, w związku z tym przystępujemy do głosowania. Kto jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję i stwierdzam, że Rada projekt przyjęła 12 za. Kolejny projekt w sprawie likwidacji przedszkola w Przechodzie, oddziału zamiejscowego w Rzymkowicach. Czy radni mają zapytania do tego projektu? Nie ma pytań, w związku z tym przystępujemy do głosowania projektu. Kto jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję i stwierdzam, że Rada przyjęła projekt 12 za. Kolejny projekt w sprawie założenia przedszkola w Rzymkowicach. Czy radni mają zapytania do tego projektu? Nie widzę zapytań, w takim razie przystępujemy do głosowania projektu. Kto jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję i stwierdzam, że Rada przyjęła projekt stosunkiem 12 za. Kolejny projekt w sprawie trybu udzielania i rozliczania dotacji do szkół podstawowych i przedszkoli na terenie gminy Korfantów oraz trybu i zakresu kontroli prawidłowości ich pobierania i wykorzystywania. Czy radni mają pytania do projektu? Nie ma pytań, w związku z tym głosujemy projekt. Kto jest za przyjęciem projektu? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję i stwierdzam, że projekt został przyjęty przez Radę 12 za. Dziękuję za głosowanie Radzie i przechodzimy do punktu siódmego. <laughs> Interpelacje i zapytania radnych praktycznie były udzielone. W związku z tym punkt ósmy. Wolne wnioski, komunikaty, ogłoszenia. Czy ktoś z radnych, czy chciałby tu burmistrz zabrać głos? Proszę bardzo, najpierw burmistrz, udzielam głosu.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, kilka takich komunikatów. Tu co zaczął już Pan Radny Piotr. My dysponujemy i maseczkami, i kombinezonami. Oczywiście nie mamy tego nie wiadomo ile, bo to są dość drogie rzeczy, ale mamy. Jeżeli byłyby sytuacje, że gdzieś taka potrzeba by zaistniała, no to proszę zgłaszać się do Doroty i będziemy to w ramach możliwości i potrzeb w jakiś sposób to dostarczać. Na początku na pewno strażakom, którzy Naprawdę bardzo ładnie odpowiedzieli na hasło i zgłosili się już tak nie jako wolontariaci, ale po prostu, że będą brali udział w akcjach nawet zabezpieczenia tych miejsc, bo wiadomo, że oni tam nie będą wchodzili do domów ewentualnie, gdzie wystąpi to zakażenie wirusem, ale w zasadzie musimy ich bardzo mocno chronić, ale bardzo ładnie na ten temat odpowiedzieli. Także jeżeli chodzi jeszcze kolejne sprawy takie istotne, osoby starsze, jeżeli wiecie, że ktoś nie ma jak wyjechać, nie ma co zjeść, bo transport w zasadzie nie funkcjonuje, musimy sobie radzić jakoś wspólnie sami. My jako gmina jesteśmy od tego, żeby pomóc. Są telefony, te, do których się zgłasza takie sytuacje, szczególnie to jest związane z OPS-em czy pani Gabrysia, tam są pracownicy socjalni, którzy wiedzą, jak się zachować. Kolejna rzecz bardzo istotna, nie bójcie się takiego obywatelskiego, bo już miałem kilka takich pytań, obowiązku. Jeżeli ktoś przyjechał z zagranicy, to ma obowiązek kwarantanny 2 tygodnie. Nie ma wyjścia. Jeżeli sąsiad przyjechał i tego nie robi, to od tego jest policja. Zgłaszacie bezpośrednio na policję. Zresztą mamy przykłady w Ścinawie, wiedzą, jak sytuacja była nawet bardzo osobami ważnymi. Nie ma dyskusji. Jest to po prostu bezwzględne, kary są okrutne, nawet 30 tysięcy złotych. To już po prostu jest inna sytuacja. Dbajmy o siebie, bo ja też mówię, no strach ma też, trzeba go też ograniczać, bo nie tego, żebyśmy się do końca bali, bo w końcu musimy, wojna była, ludzie przeżyli, my też musimy to przeżyć, tą epidemię. Ale z drugiej strony postarajmy się tych naszych sąsiadów wstrzymać. Przynajmniej nawet zadzwonić do niego, słuchaj, daj sobie spokój, bo cię zgłoszę. Bo zresztą przewodniczący też o tym mówił, o osobie, która przyjechała i sobie żartują z nas. Jeżeli ktoś przyjeżdża, trudno. No niestety posiedzi 2 tygodnie, nie wyłaź. Także tutaj naprawdę macie w nas wsparcie. Mój telefon też do dyspozycji jest. Jeżeli się boicie, to ja chętnie zadzwonię. Bo ja już 2 telefony na policję wykonałem, bo ktoś się boi zadzwonić na sąsiada. No trudno, żeby do mnie zadzwoniło 100 osób, ja będę zgłaszał to, ale od tego jestem. Czy jest wydział do Doroty i my zadzwonimy na policję, zgłaszamy. Taka osoba przyjechała, proszę sprawdzić, tak? Dbajmy o siebie, bo to w końcu też jest nasze bezpieczeństwo. Kolejna rzecz, tak już na sam koniec, rozumiem, że wszystkie, które będą jakieś pytania, to już teraz załatwiamy sprawę telefonicznie. Mamy telefony, starajmy się jak mniej się spotykać. U siebie też to róbcie, bo od jutra już będzie naprawdę ciężko. Ale kolejna rzecz taka istotna. Dzisiaj jak skończymy tą sesję, to proszę wyjść pojedynczo, żeby tak na spokojnie, żebyśmy nie wyszli taką chmarą i żeby na zewnątrz już nie stać i dyskutować, tylko się po prostu rozejść. Żeby nas później, bo nam porobią jeszcze zdjęcie, powiedzą, że robimy sesję, robimy to dla dobra gminy, bo taka po prostu jest prawda, bo chcemy, żeby gmina funkcjonowała, bo to jest na dzień dzisiejszy, nie mamy żadnych przeszkód, nie mamy stwierdzonych u nas przypadków zakażenia, choć kwarantanny osoby już mają, tak? Ale nie ma stwierdzenia przypadku zakażenia koronawirusem. Ale tutaj wyjdźmy gdzie tak na spokojnie, może tak każdy osobno i później już nie stoimy przed tym świetlicą. Jeżeli ktoś chce z kimś porozmawiać, to niech później zadzwoni i telefonicznie pogada. Ja wyjdę na końcu z panem przewodniczącym i tak będzie. Także ja dziękuję, panie przewodniczący.
Dziękuję bardzo. Ja też jeszcze raz przyłączam się do apelu burmistrza, żeby naprawdę zwracać jeszcze ludziom uwagę, uświadamiać, żeby te wszystkie środki ostrożności były zachowywane i tak jak tu burmistrz już o tych takich karygodnych, że tak powiem, czynach, żeby takich nie było przypadków, żeby naprawdę nie dotknęła nas ta pandemia czy epidemia w takim stopniu jak w innych krajach. Także bardzo dziękuję też za przybycie w ogóle na sesję w tych wyjątkowych, że tak powiem, trudnych chwilach sytuacji i po prostu myślę, że to z czasem będzie lepiej, a nie gorzej. Proszę bardzo, jeszcze radny Gacek chciał zabrać głos?
To jest tak, kolego Piotrze, serdecznie, jak się przychodzi i się spóźnia. Bo ja to wszystko powiedziałem na komisji, no to dobrze, ale powiem tak, mówię, że my jako urząd staramy się w miarę normalnie funkcjonować. Działamy w następujący sposób. Przychodzi petent do urzędu, dzwoni dzwonkiem, otwiera drzwi pracownik i pyta, w jakiej sprawie. I teraz tak, w zależności co chce, czy odebrać dowód, wtedy wzywamy pracownika, który wydaje ten dowód osobisty, tak? Czy na przykład chce zgłosić, no nie daj Boże, zgon, a takie rzeczy też się dzieją, ludzie umierają i nie z powodu epidemii, tylko z normalnych sytuacji, tak? Mieliśmy kilka już pogrzebów. I w tym momencie przychodzi pracownik, który ma również, jest stolik, który jest oddzielony płytą, pleksą tą taką przejrzystą, są środki dezynfekujące i on odbiera dokumenty, dezynfekuje i po prostu odchodzi, zabiera. Albo wydaje. Jeżeli chodzi o dokumenty, o których mówi Piotr, to po prostu składa dokumenty, my te dokumenty zabieramy, odstawiamy i tak powiedziałem, robimy mu kwarantannę tego dokumentu, będziemy robili teraz 2 dni. Czyli dokument będzie leżał, na przykład przyniosę dzisiaj, będzie leżał na przykład do piątku i po 2 czy 3 dniach dopiero ten dokument otwieramy, bo w tym momencie ten wirus ginie do 2 dni, do 3 maksymalnie i na przykład za 3 dni otwieramy już bezpiecznie i rozpatrujemy pismo, tak? Czyli naprawdę ja powiem tak, że my jako nasza gmina to jest tu wyjątek. Paczków robi podobnie, Głuchołazy robią podobnie, ale już nie powiem o innych gminach, które no całkowicie zamknęli, mają takie prawo, tak? Kwestia komunikacji to jest trudna sprawa, bo to jest Wydział Komunikacji Zamiejscowy i Starostwo Nyskie dopiero od wczoraj odblokowało pewne sprawy i też zaczyna tak działać, jak o tym, co ja powiedziałem. Przyjmują dokumenty, składają i sobie leżą. No i sobie leży 2 czy 3 dni, ale później go załatwiamy i za chwilę do was wraca zwrotka od nas pisemna, tak? No jest trudny czas, ale naprawdę myślę, że oczywiście telefonicznie większość można załatwić. Dobrze się w ogóle umówić telefonicznie, bo wtedy się okaże, czy w ogóle warto przychodzić, bo na przykład dokument nie jest gotowy, albo na przykład ten dokument nie zostanie wydany, bo są rzeczy, których na przykład my nie robimy, bo ludzie na przykład przychodzą z drobnymi sprawami, które mogą poczekać, tak? Rzecz polega to na tym, jest trudność taka i nie tylko w naszej gminie, tylko w całej Polsce tak będzie, że ludzie czekali tydzień i to było naprawdę spokojnie. Drugi tydzień już jest troszkę więcej problemów, a teraz zaczynają się już kłopoty.
Bo ileż można czekać? Jeżeli ktoś miał do zarejestrowania auto, no to czekał tydzień. Ale teraz mamy sytuację, że na przykład nowe auto do odebrania w salonie go nie może odebrać, tak? Albo dowód osobisty nie może odebrać i teraz nie ma paszportu i w banku chce wziąć kredyt na przedsiębiorstwo i nie weźmie tego kredytu, bo nie ma dokumentu tożsamości. W banku są tylko dwa, albo paszport, albo dowód osobisty. I dlatego tu naprawdę mamy potężne problemy i one dopiero się zaczną. Bo są kierowcy, którzy są zawodowcami i na przykład odbierają wkładki czy biorą różnego rodzaju dowody stacyjne, nie mogą wyjechać. Także myślę, że coś tu przetrzymamy jeszcze tydzień czy dwa, ale dalej już będzie coraz gorzej tylko, bo zapchamy się, przecież starostwo jest zapchane całkowicie, jeżeli chodzi o wydawanie dowodów stacyjnych. Ale u nas naprawdę myślę, że w ramach rozsądku pracujemy i też dziękuję moim pracownikom, pracujemy w trybie pracy w domu w większości. Widzicie, że nie ma mojego zastępcy, bo też zdaję sobie sprawę z tego, że gdyby się coś stało ze mną, no to zastępuje mnie zastępca i gmina dalej funkcjonuje. Ja też rozmawiałem z innymi burmistrzami i mówią, no faktycznie to jest takie dość sprytne, no bo też może się zdarzyć, że mogę zachorować, tak? Ja tego nie przewidzę, tak? Każdy z nas może zachorować, ale chciałbym, żeby gmina funkcjonowała. Nie ma pani skarbnik, pewnych osób nie ma, po to tylko, żeby w razie czego to 20 pracowników może przyjść na drugą falę pracy w urzędzie, a teraz pracuje 25. No tak robimy. Myślę, że to jest rozsądne, tym bardziej, że pracy jest troszkę mniej, bo wiadomo, że tych klientów tyle nie ma. Po drugie, nie ma żadnych wyjazdów, nie ma narad, nie ma zebrań, wszystkie imprezy odwołane, nie ma żadnej uroczystości. W zasadzie no trochę nuda, tak powiem, <laughs> uczciwie. Ale przynajmniej w domu jestem, z wnuczką się cieszę teraz coraz bardziej, bo przynajmniej jestem w domu, a tak to zawsze gdzieś tam zebranie, a to comber, a to opłatek, a to różne inne sytuacje, oczywiście piękne, no ale w domu byłem gościem, teraz jestem w domu cały czas. Także przede wszystkim życzę wszystkim zdrowia, nie dajmy się, ale też starajmy się to zachować taki w miarę taki zdrowy rozsądek, bo zarazić się można nawet nie pomyślicie od czego, od różnych rzeczy, o których nawet człowiek nie pomyśli, że może gdzieś to przyjąć i tego nie wie. Dotykając się nieświadomie pewnych sytuacji, o których nie wiemy, tak? Oczywiście nasza gmina jest mniejsza, jest mniej ludzi, to też zagrożenie też jest mniejsze, ale jednak nasze rodziny po świecie się rozjechały i wracają, tak? Co będzie na święta, tego też nie wiemy, także... Ale życzę wszystkiego dobrego, mam nadzieję, że minie epidemia, jak najmniejsze straty dla naszych mieszkańców, dla naszych przedsiębiorstw. Też rozważamy plany pomocy tym przedsiębiorcom. Mam nadzieję, że rolników to nie dotknie, bo to jest gmina typowo rolnicza. Mam nadzieję, że nie dotknie na dzień dzisiejszy i nie braknie nawozów, nie braknie oprysków, bo za chwilę też może być problem z dowozem tych rzeczy dla rolników na czas, tak? To też jest kłopot. Także tyle, panie przewodniczący, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeśli nie ma więcej zapytań, wniosków wolnych, to przechodzimy do punktu dziewiątego. Przyjęcie protokołu 16. sesji Rady Miejskiej w Korfantowie. Kto jest za przyjęciem protokołu?
Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał od głosowania? Dziękuję. Protokół został przez Radę przyjęty. Zamykam obrady 17. sesji Rady Miejskiej, wyjątkowo zwołanej w trybie pilnym. Dziękuję za przybycie wszystkim jeszcze raz i jeszcze raz proszę o zachowanie wszelkich ostrożności w związku z epidemią czy pandemią. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.
Spokojnie, naprawdę.